Hello, tu GreekPL i witajcie na jasnej stronie mocy. Tak, zmieniłem nazwę serii, ponieważ tamta mi się trochę nudziła, znaczy, tak po prostu była nudna i tyle. A serwer się nazywa The Secret World. Czekaj, bo mi jedzenie tutaj się... Kurde. Jedzenie trochę się tutaj marnuje, wezmę sobie. I zacząłem sobie rozbudowywać domek. Zaraz wam pokażę, robię sobie drugie pięterko. Bo coś poczułem, że ja się nie rozwijam i sobie buduję domek. Znaczy, rozwijam dom. Jak widzicie, drugie pięterko. Jeszcze nie wiem, co tutaj będzie. Może zrobię enchanting kiedyś. Albo co innego. A tak propos. Zróbmy sobie samojebkę. Tak, samojebka zrobiona. I teraz zacznijmy od... To tak, skończymy to jeszcze zrobić. O. To tak. Wy sami zadecydujcie, co ma być tutaj w tym pokoju. O, i niedługo kończą się oczywiście wakacje i rusza ponownie seria fabularna. Więc serdecznie na nią zapraszam. A trochę to skończyło mi się drewno. To tak. Wyniosłem jeszcze po drewno. Sorry, bo mam tutaj z czujnikiem myszki. Coś nie tak. Nie, wszystko dobrze. Wszystko dobrze.
Sorry za te lagi. Trochę tutaj na serwerze laguje, ale to nic. Wiem, że też myślicie sobie, że no to trochę tak nudno, ale nie obawiajcie się, niedługo się zaczyna impreza u Pawla. Tylko tam musi wszystko załatwić i itd. itp. A już rzeczy mam przygotowane na tą imprezę. Oto. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie!